Chłopie, zabieram cię tutaj na miejscówę, bo tu takie prosiaki biegają, że chłopie nic z tym nie mogę zrobić. Patrz, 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 co tam się dzieje. Patrz.
O, o, o.
Patrz na węteczkę, Marcinek. Ty chłopie tutaj. O kurde, ale prosiak, ja pierdzielę.
Nie. Czekaj, nie mam kurwa, nie wiem jaki jest to stanek.
Patrz. I tam. Czekaj, bo żyłka zaraz strzeli, chłopie, dawaj, idziemy tam. Dawaj, podbiera kula. Ale akcja. Daj podbiera, chłopie. Chłopie, zaraz popłynę za nim. Jo!
Czekaj, kurwa, coś z telefonem może, co?
No kurde. Coś jest. To coś ładnego. Ale ładnie poszedł, nie?
Ładnie, ale pociął. No poszedł, widziałem.
Dobra. Siemanko, siemanko, witam was po dłuższej przerwie i nieobecności. Dzisiaj wybrałem się na fajny akwen. Jest tu sporo okonia, karpia, a nawet kiedyś złowiłem tutaj suma. Nagrałem tutaj parę odcinków. Widać, że wam się podobało. Mówi to sama liczba wyświetleń. Ponad 100 koła, więc myślę, że odcinek będzie ciekawy. Jest tutaj dużo fajnej ryby. Wszystko pozarastane. Dzisiaj łowię na spinning. Później jak sobie pospinninguję, nie będzie żadnych szczupaczków. No to od razu nastawiamy się na karpia albo na rybki spokojnego żeru. Fajnie nam tu wszystko pozarastało, pogoda nam dopisuje. Jeszcze traktuję to jako upalny dzień, ze względu na to, że dzisiaj mamy 26 stopni, nawet 27. Wszystko tu pozarastało. I tam w oddali czeka na mnie dwóch gości, którzy przyjechali tutaj ze mną. Jeden będzie nam palił rożno, a drugi mówi, że wyciągnie szczupaka albo przynajmniej byczka. <laughs> Zobaczymy. Głębokość, jak już kiedyś wspominałem, tutaj jest do 4,5 metra, ale my łowimy na płytszym obszarze. Jest tutaj od 1,5 metra, no tak do 2,5 metra głębokości. Jakiś czas temu udało mi się tutaj złowić rekord życiówkę w Polsce. Zobaczymy, czy dzisiaj będziemy mieli szczęście, czy nie. Lila, nie przy kamerze. Chodź, chodź, chodź. No i lecimy. Zapraszam Was na ten kolejny odcinek z Fish Hunterem po niemałej przerwie. Rozkładamy manatki. Pokazuje nam się akwen. Chłopaki już w krzakach przygotowują rożno i wędki. No ja zaraz tutaj sobie przejdę. Tam po drugiej stronie są bardzo fajne trzciny na szczupaka. Pora zmontować zestaw spinningowy.
Węteczka nie najlepszej jakości, ale liczą się rezultaty, nie Bronciu?
A nie ma?
Tutaj są jakieś stare, poniemieckie, PRL-owskie wędki.
Czekaj. Po co?
Zestaw na szczupaka. Co?
Dobra, a co?
Chodzi karaś czy nie chodzi?
Czekaj, jeszcze nie wyciągnąłem go.
Podbierak wzięliście panowie?
No, gdzie? Nie wziąłem.
A to Miro wziął podbierak.
A, wziąłeś? Podbierać?
No jak? Wszystko jest naszykowane.
A, wziąłem.
Tutaj podbierak to podstawa, Broncie, jak coś przywali.
No właśnie o to chodzi, chciałem ci powiedzieć.
Cześć, podbierak też musi być naszykowany, panowie. Dobra.
Nie wiem, czy małego karasia, czy dużego.
Dawaj małego karasia na razie.
Małego, dobra.
No takiego
Małego, dobra. O.
szczupak pod wymiar.
No, co to jest?
Czekaj, tutaj guzełek od razu zamontuję na 8.
Nie wyciągnę dziada.
Nie wyciągniesz karasia?
Mam, to nie wiem, czy to mały, czy to większy.
Czekaj, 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 tutaj zrobimy guzełek na 8.
No dobra, bo patrzę, czy mały, czy większy.
Nie, no to lepiej na razie małego, chyba że chcesz 10 kilo tutaj wyciągnąć. Więc jakieś śmieci leżą. Później musimy pozbierać.
Gdzie?
No bo jakieś nasyfione.
Dobra, zaczepię go. Pierwsze połowę. A, ty skubańczy. Szkoda, że więcej nie miałem, bo nie złapałem, bo...
Obrotóweczka bardzo fajna, w przystępnej cenie. Wczoraj brały na nią okonie, jeden po drugim.
A i chodzi.
Tylko że ją zerwałem i musiałem kupić drugą.
A był taki grubszy czy większy, taki nie?
Pokaż, wiesz co, powiem ci taki gruncik. Daj tam jeszcze, nie, będzie starczy, bo tu dużo zarośla jest. Jak będzie szczupak, to i tak łapnie. Tak, bo możesz gruncik ustawić może z 10 cm większy, żeby tak było, może z 1,20 m i tyle. Dobra. Montuję go. Zaraz to szybko poogarniamy się. I szukamy szczupaka, Bronciu, tak?
Dobra.
Gruncik daj taki, żeby przynęta leżała prawie na samym dnie.
Ojej, oj, taki duży.
Tutaj masz przy samym brzegu 2,5 metra i w tamtą stronę jest coraz płycej. Tu kiedyś złowiłem centralnie przy brzegu takiego może z 1,5 kilo karpia, może dwa. A tam złowiłem dyszkę.
No dobra. Ty, gdzie to dał?
To ty szukaj przy, nie wiem.
Już poszukałem.
O, na pewno czegoś zapomniałeś, tak?
No pewnie.
Tak myślałem, panie.
Szlak nie trafia chyba.
Coś zapomniał.
No rybaki w czym miałem?
No to będziesz łowił na kukurydzę.
Ale w czym ja miałem te rybaki?
A ja wiem, to ja tego nie wiem. Mówiłeś, że masz naszykowane, nie panikuj.
Czekaj, ci przypomnę. Poczekaj, kiedyś wkładałem, to nie wiem gdzie.
Mówisz dzwoni, ale nie wiadomo w którym kościele, tak? <laughs> Ten podbierak to kupiłem za 5 euro w jakimś chińskim markecie w Holandii.
Ja,
Jeszcze go ani razu nie używałem. Powiem wam, panowie. Co, Lilusia, się boisz? To tylko podbierak. No chodź tutaj. Chodź do podbieraka.
Zobaczcie. Widać taki chiński badziew, ale do 5 kilo rybę powinien zmieścić. Czekaj, rzucę tu parę razy, zobaczymy. Poczekaj, zaraz ci otworzę. Pierwszy rzut na obeznanie, ale ta miejscowa mi się nie podoba. Na karpika mamy kukurydzkę i halibuta, nic więcej. Zasypiemy miejscówę kukurydzą, halibutem i nie wierzę, żeby nic nie podeszło. No tutaj zaraz gdzieś jest schowana jedna miejscówka, tylko nie wiem gdzie. Pozarastało trochę, ale szczupak lubi takie zarośla. O, tutaj właśnie mamy ją. Mamy coś pięknego. Muszę tylko w te krzaczury wejść. I już tam ukazuje nam się akwen z całkiem innej strony. Jest pięknie. Tutaj nikt nie chodzi. Widać, ostatnim razem ja tutaj byłem. Nikogusieńko. Zobaczymy, czy siedzi tutaj jakiś szczupły. Jakaś woda. Muszę te szuwarki powyczyszczać. Chodził tak byle jak to zrobię. O. Dobra. No dobra, tak piąte przez dziesiąte można powiedzieć. Będzie coś większego, to będę wchodził do wody. Ta przynęta jest bardzo skuteczna i bardzo fajna. Chociaż nie jest za ciężka, waży tam około 8 gram. Ale tu właśnie nam taka przynęta jest potrzebna, ze względu na to, że to jest płytka woda. A na płytkiej wodzie nie można przynęcie dawać zatonąć. Siedzi. Siedzi. Pierwszy szczupak zerwany był teraz przed chwilą. Nieduży. Taki może z kiszka z 20 centów. Może weźmie drugi raz. Maluszek. Siedzi większy. No, w końcu. To okoń niestety. Taki okonek. No filecika w sam raz. Kolejny okonek, ale tym razem trochę większy. No ładnie, ładnie. A gdzie te szczupaki?
Siedzi coś większego, no w końcu. Raczej się działo. Wydawało mi się. Maluszek. Coś jest. To coś ładnego. O, największy. Największy dzisiejszy okoń. Siedzi kolejny. No ładnie. To już piąty dzisiaj. No i też dobra miejscówka tutaj, jak widzę.
To widzisz, nawet nie stałem, a przez moje myśli to wszystko
O, tutaj spławik. Teraz trzeba się na karpia przerzucić. Dwugramóweczka. Kiełbaska tam już się szykuje w krzakach. Lila tutaj coś niucha. Co Lila? A Broncie smaży kiełbaski. 5 okoni na razie wyciągniętych na błysk, to teraz trzeba się na karpia ustawić, panowie, co? Gdzie ten karp?
Do domu kiełbasą, mówię, jak mi leci jeszcze raz będzie.
Ta? Bronek, może na kiełbasę załóż. Na wędkę. Dobra, ja tutaj już montuję zestawik dwugramowy.
Czy kukurydzę?
Nie no, kukurydzę to sobie sam wezmę. Spokojnie, gdzie ona jest?
O, tam do tego dałem do cienia, gdzie to. Ja ci się nie.
Kukurydzę do cienia po co?
A gdzie ona jest?
To gdzie żeś ją dał, Bronciu? To jest. Mnie w błąd prowadzę. Ja sam ją wziąłem.
A, no tu jest, to sam przyniosłeś.
Tak.
No, to co ty?
Ja tam sam dałem, no.
No nie może złapać, wiesz, bo to raz rzucił ten sam grunt, nawet nie kombinuje, tylko tak rzuci on i źle.
<laughs> No na karpia to jak przyjdzie?
Ja rzucił tylko, że duży grunt, to rzuciłem mu to.
Ja tutaj 4 ziarka, bo 5 ziarek na hak nakładam. A ty ile masz, Bronek?
Dwa.
2 ziarka to na jakiegoś małego.
No ja mam małe haczy, no co?
Tutaj trzeba jedno ziarko, drugie ziarko,
Patrz, jak to szczupak pięknie chodzi, szczupak kółka fajnie.
trzecie ziarko. Przynajmniej 4 ziarka to takie minimum, panowie.
A i weźmy na jedno tego mamy.
Nie no, ja tutaj o, 5 ziarek musi być kulka.
Jak podejmę. Ale popatrz, jak Maryś, jak ten fajnie chodzi. I wybieg, kurwa, a szkoda go.
O. No tutaj ja wam zaraz pokażę, panowie, karpia.
Pokaż go. Pokażesz, to będzie widział. No ogon zobaczy, to uwierzy.
Uwierzysz?
Patrz, jak chodzi mój szczupak.
Nic nie wzięliśmy to.
A ja wiaderka miałem, pamiętałem. Mówię na byczkę, bo na to.
Halibuta trzeba rozrobić, panowie. Tutaj porządna rzecz na karpia.
Popatrz, jak chodzi. Ej, ale lepiej, a rzucę, bo będzie zimę za.
Czekaj. Patyk, panowie, bo to prowizoryczne warunki dzisiaj mamy, żebym rozrobił halibuta.
A to?
Ty wszystko mam co pod ręką.
Nie, no to.
Co pod ręką, to się przyda na zanętę. Tutaj widzę dzisiaj nieprzygotowani w ogóle, nie? Ale liczą się wyniki, a nie pierdoły.
Ale pogoda jest ładna. Ale nie, ja się poczekam.
No zobaczymy, panie. Zatnij, wyciągnij, zobaczymy, bo zaraz nie będzie kukurydzy. Próbuj.
A nie, no co ty?
Nic nie było, nie? To mi tak karp wziął. Wziął i nic nie...
Ty, kukurydzy nie ma.
Za późno, Bronciu.
Dwie sztuki, no ja wchodził tam, nie?
To może karpia żeś już stracił.
A pier...
A, widzisz, trzeba być czujnym, panie. Puściutko.
Dawaj, kukurydzę gdzieś, dawaj. O ty.
No zobaczymy.
O ty. Dwa ziarka daj mi tu.
Karpia trzeba wyciągnąć, a nie go nakarmić.
Dwa ziarka, na to Gdzie to mały haczyk, zobacz, ma haczyczek.
Masz 5.
O ty, kurczę, tak ładnie, ale pociął.
Ale ładnie poszedł, nie?
No poszedł, widziałem się.
Dobra, dorzucaj i zaraz zobaczymy, czy coś wyciągniesz, czy nie. Że chłopie, nic z tym nie mogę zrobić. Patrz, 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 co tam się dzieje. Patrz.
O, o, o.
Patrz na węteczkę, Marcinek. Ty chłopie.
To czekaj, musiałem chyba z tej strony stać.
Jakbym miał ją tutaj. O kurde, ale.
Nie, czekaj, nie wiem, kurwa, nie wiem, jak jest to
Ale prosiak, ja pierdzielę. Ej, bo żyłka zaraz strzeli, chłopie, dawaj, idziemy tam. Dawaj, podbiera kula. Ale akcja. Daj podbiera, chłopie.
Tak.
Tylko telefon wyciągnę. Zaraz, chłopie, do wody wejdę. Nie daruję mu.
Ale już go masz prawie na tym, nie?
O, ale wielki.
Czekaj, patrz jak żyłkę zabiera.
Patrz, jak wędka ci się nie.
A widać w ogóle wędeczkę? Coś?
Widać, stary, ciebie wędkę idealnie, wszystko widać, jak ładnie, jak się zawina.
Ja bym chciał, żeby Marcinek zobaczył, jak chłopie walczy. Bo nie mogę sobie poradzić. O, chłopie z 5 kilo ma lekko. Ty...
Ale to już go tu nie łapnę podbierakiem?
Łapiemy go, tylko jeszcze jest chłopie ciężko. Daj mi kula podbierak może. Zobaczymy. Czy jestem amator? Czy nie? Weź jak się nagra, jak nie... Jest.
Ja nie wiem, nagrywa ta twoja kamerka, czy nie?
No, nagrywa cały czas.
A czemu nie pokazuje mi obrazu?
Się tylko nie zerwał. Dawaj kula od razu i podbieraj gnoja.
Gdzie on tam jest? Tu?
Weź tam jeszcze dalej, jeszcze dalej. Mogę?
O, widzę go. Wielkolut!
Jaki wielki! Patrz, patrz, połamie mi wędkę zaraz, chłopie.
Nie wiem, czy to widać.
Nagrywa wszystko, bo ta kamerka się wyłączyła, ale jest. Jo, pierdyle.
Ja go nie podłapię, kurwa. Chodzi to bardzo.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Karpia trzeba zmęczyć, chłopie. Nie, do wody nie wchodź. Czekaj, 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 bo jak podłapiesz, to też może mi żyłka szczelić nagle. Bo już tak się przecięło, chłopie, od trzcin, że zaraz może być akcja awaryjna. I o pierdyle. Ty, ale bydlak.
Kurwa, no tak blisko mi brakuje.
Jak chłopie, jak go wyciągniemy, to będzie, ale... To ty, to takie właśnie pływały widziałem, wiesz?
I to ciągnąłeś?
No, ono właśnie, to ten chłopie, co go widziałem, że on tu już tu pływa od paru dni. Nie wiem, może z 5-6 kilo będzie miał. Kurde.
Twoje GoPro jest wodoodporne?
No jest, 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 tak.
To dobrze, bo ja ręce czucia nie mam.
Tylko żeby ci nie wpadł do wody, bo już nie wyciągniemy. Ale jest naprawdę bydlak.
I do podbierania nie wejdzie.
No wiem, że się nie zmieści, ale czekaj, czekaj, Kulson. Patrz co się dzieje, patrz co się dzieje, chłopie, z wędką. Patrz, patrz, ucieka, chłopie, zabiera mi żyłkę dalej. A tu jest guzeł, jak to szczeli, chłopie, to mamy po rybie.
Możesz strzelić.
Ty, nie spodziewałem się, że takie coś tam dziś.
A będzie zaraz nasz.
Weź go trochę. Dawaj, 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 dawaj. Uff, nie, ręką nie, bo chłopie pójdzie. Żeby go tylko wyciągnąć na brzeg, nic więcej, chłopie. Chcę go tylko zobaczyć w podbieraku. Chodź no tutaj do tatusia. Nie no, nie mogę, bo szczeli żyłka, chłopie.
Łapnę, tylko że ja potrzebuję dwóch rąk, a ja to muszę ci nagrywać jednocześnie, nie?
No nie no, spoko, spoko, czaję, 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 czaję bazę.
Ale zmęczony już jest, ty, on zaraz wyjdzie.
No. Czekaj, chłopie, to jest karp, to nie jest tak jak szczupak. On jeszcze chłopie, z 2 minuty, 3 i będzie nasz, albo żyłka szczeli, albo będzie nasz, bo chłopie, one tak szybko nie dają za wygraną. Jaka panika, nie? Patrz, pokazał się. Dawaj go tu. O, dawaj teraz. Dobra.
Nie chcę wejść.
Mamy go, chłopie! Mamy go! Nigdy w życiu. I o pierdyle, chłopie, z 8 kilo będzie miał lekko. Albo z 10. Ole skurczy syn! Nie podniosę go, chłopie, nie no, z 10 kilo waży, jak nic. Pokaż mi to. Marcinek, z dedykacją dla ciebie. Patrz, jaki jest mój but, rozmiar 4,3. On, chłopie, będzie miał z 5, nie no, 5 nie, ale tak z 8-10 kilo, chłopie. Max.